Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was serdecznie. Poniedziałek, piątego sierpnia. U nas pada od samusieńkiego rana. Nie wiem dokładnie od której. Jak żeśmy wstali z Danusią, to już padało. I jak widać tutaj po naszym parasolu, dosyć ym, mocno daje wiaterek, czadu, ale powiem Wam, że jest bardzo przyjemnie mimo wszystko. Nie jest zimno. Także zimno nie jest. O, proszę, ja sobie tak w podkoszuleczku siedzę. Kawusia w kubeczku. Dzisiaj zmieniłem kubeczek na, na ten z Krakowa. Stuk puk kubeczkami. Kawusi tyle, więc, więc posiedzę sobie jeszcze troszkę. Ach, spróbujcie, kawusia na balkonie smakuje wyśmienicie. Na balkonie, na ogrodzie. Jakie macie tam warunki, to spróbujcie. Wieje dosyć, dosyć mocno, jak wam pokazywałem. Deszcz taki drobny, ale taki drobny to potrafi umoczyć nieźle, więc dzisiaj jak będziemy wychodzić z Danusią na, na miasto, no to parasole w dłoń, no i cóż, i idziemy, no, nie boimy się deszczu. Ach, coś pysznego. A i właśnie dzisiaj kawę sobie muszę kupić, no bo już mi się kawka kończy. Dobrego, kochani, poranka, popołudnia, wieczoru, kiedykolwiek to będziecie oglądać. Pysznych śniadanek, dobrych humorków i dobrego zdrówka. Dziękujemy za komentarze. Wszystkie zostały przeczytane i wszystkie odpowiedziane. Widzę w tej chwili, że są jeszcze dwa komentarze. To też na nie oczywiście odpowiem, jak skończę nagrywać. Jak, chyba będę odpowiadał, jak wrócę z miasta. Chyba że Danusia w międzyczasie będzie odpowiadać, bo ona tam jest w kuchni. Będzie śniadanko i, i zaraz wychodzimy. Coraz mocniej pada. Także taki poniedziałek. Cieszę się, że nie ma upałów, to już wiecie, znacie to na pamięć. My z Danusią właśnie lubimy taką pogodę. No niekoniecznie jak pada, niekoniecznie jak pada. Ale może być. Jak tak jak teraz. Rozglądam się, bo dosyć, dosyć mocno wieje w tej chwili. No. Jeszcze bardziej ten um, parasol się rusza od wiatru, ale to nic. Damy radę. Także dobrego startu, kochani, w nowy tydzień życzymy Wam z Danusią, żeby się wa- Was trzymało zdrówko, żeby Was tu było jak najwięcej. Cieszę się, że mam taką społeczność tutaj na kanale, jaką mam w tej chwili. Oby tak było zawsze, obyście zawsze tutaj byli, bo to jest bardzo, bardzo miłe. Tutaj gdzieś Agnieszka napisała, że społeczność zwykłych ludzi, którzy mają zwykłe problemy ze zdrowiem, problemy z życiem codziennym i o to właśnie chodzi. I o to właśnie chodzi, bo może kanał jest malusieńki, tyci, tyci, ale, ale zgromadził bardzo fajną garstkę ludzi, właśnie autentycznych ludzi, takich normalnych, których możemy spotkać na co dzień na ulicy.
I to uważam za taki malutki, maciupeńki sukces, żeby to nie zabrzmiało zbyt chełpliwie z mojej strony, no ale, ale to taki jest sukces, także się bardzo z Danusią z tego cieszymy. Ja dopijam kaweczkę i oczywiście będziemy zmykać. Wstawało się dzisiaj mm, nam, no leniwie, leniwie się wstawało na taką pogodę. Nawet i, nawet i Kukulek i Joszka dzisiaj długo spały i nawet Danusia powiedziała rano, mówi, zobacz, one jeszcze nie były na ogrodzie. Spały sobie. Nie wiem, jak jest teraz. Tam coś słyszę, że coś w korytarzu coś tam ziewa. Podejrzewam, że to jest Joszka i mnie tam słucha, taka zaspana. No i dziewczyny też dzisiaj dłużej spały, także no, pogoda ma znaczenie. Bardzo duże ma znaczenie. Dobrze, na razie się będziemy, kochani, żegnać. To tak tylko w woli mm, yy, przywitania się porannego. Jeszcze łyk kawki oczywiście. Tradycja musi być. Stuk, puk i siorb prowadzącego. Ach, to jest naprawdę pyszne. Ach, na świeżym takim rześkim, porannym powietrzu smakuje super. Do zobaczenia, do później. Pa. I witamy z terenu, to znaczy witam ja w imieniu Danusi, bo Danusia z Kajusią jest gdzieś o tam. Gdzieś sobie tam stoją w kolejce do piekarni, poszły sobie coś kupić. Ja akurat nie czuję głodu, więc postoję, ponagrywam. Kochani, pogoda jest w sam raz. Dziewczyny podejrzewam, że troszeczkę się za grubo ubrały, ale się nie przyznają, bo jest taka pogoda dosyć, dosyć pochmurna i w Lipnie teraz taki drobna kaszka taka, że tak powiem, pada, ale mnie to absolutnie nie przeszkadza. Ja jestem ubrany o tak i tam się odbijam w szybie, to w krótkich spodenkach to ja. Także ja jestem gorący, gorącej krwi, że tak powiem. <laughs> Nie, ale naprawdę mnie to jest zaraz gorąco. Jak ja bym się ubrał w kurtkę jeansową na przykład, albo jakąś bluzę w tej chwili, no to, no to masakra po prostu, bo mi się tak, wiecie, od razu mi się gorąco robi. Nie, to jest, jest naprawdę bardzo fajnie. Jak dla mnie jestem zadowolony z takiej pogody. Troszeczkę jest duszno, ale nie narzekam, bo ogólnie jestem bardzo, bardzo zadowolony. Pozałatwialiśmy sobie, kochani, fajne, fajne sprawy. Byłem tutaj w przychodni. O, ja wam pokażę. Tutaj. O, to jest obok zaraz. Przy, przychodnia i piekarnia jest tutaj obok. Także odebrałem sobie opis R T G. Płytkę mam przy sobie, to dla lekarza. Wyniki.
Wiecie, tragedii nie ma. Przekraczam w niektórych momentach, w niektórych badaniach przekraczam oczywiście normy wielokrotnie, ale nie jest źle. Nie jest, nie jest źle. To są, przy moich schorzeniach te wyniki są średnie, bym powiedział. O, niedobre, ale średnie. I no i nie, nie złe, z czego oczywiście się cieszę, bo tam jeden z czynników reumatoidalnych jakby poszedł mocno w górę, no to znowu do szpitala, a, a tego bym nie chciał za bardzo. Mimo że wiecie, człowiek jest trochę przyzwyczajony do tych szpitali, bo ja już zaliczyłem y, sporo tych szpitali i śmieję się, że mnie znają w każdych szpitalach, już we wszystkich prawie województwach. No bo najpierw województwo małopolskie, mój Kraków, tam byłem w dwóch szpitalach, w trzech szpitalach różnych. Później województwo mazowieckie, no to Warszawa, też byłem w szpitalu. W Ostrołęce byłem w szpitalu. No i nie chciałbym być w Lipnie w szpitalu. Ale na tyle, tak jak mówię, wyniki są w miarę dobre, to raczej, raczej skierowanie do szpitala nie będzie i, i bardzo się, bardzo z tego cieszę. Dziewczyny już tam, z tego co widzę, to są, to są przy kasie. Także ja też się tam zaraz do nich udam, jak będą chciały coś zjeść, to sobie siądę. Tu jest bardzo fajnie, bo tutaj są takie stołeczki, takie naprawdę fajny wystrój jest w tej piekarni, jest przytulnie i, i można sobie usiąść, wypić kawę, zjeść drożdżóweczkę i tego wam życzę, jak gdzieś idziecie, żeby wiecie, żeby tak nie pędzić po prostu, jak żeby te klapy na oczach i tylko od sklepu do sklepu, od sklepu do sklepu, szybko do domu. Jak znajdziecie trochę więcej czasu, no to, no to gdzieś sobie właśnie wstąpić na kawusie, na, na herbatę, na jakiegoś ponczusia. Czemu nie? Każdemu wolno, nie? Sobie zjeść i, i usiąść i nie pędzić. Po prostu tak nie pędzić. My jeszcze chyba pójdziemy gdzieś jeszcze do załatwienia, ale nie wiem gdzie. Wiem, że na pewno gdzieś coś jeszcze jest do załatwienia, bo już te najważniejsze sprawy to żeśmy sobie, kochani, pozałatwiali. Z czego się pewno i Danusia też cieszy, bo mamy z głowy, nie musimy się z powrotem wracać, nie musimy nigdzie jechać. Ja tylko do pracy i, yy, i może Danusia ze mną dzisiaj przyjdzie, to mi troszkę pomoże. A yy, co do dalszych wypraw na miasto, to tak jak mówię, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i bardzo, bardzo przyjemnie, sami zobaczcie. No jest pochmurno, ale, ale jest taki, tak kropić jak kropi teraz, to może kropić. Także Micha mi się cieszy, bo, bo te wyniki są, wiecie, gdyby to zobaczył lekarz, który nie wie, co mi jest, no to by powiedział, że są złe. Ale zobaczy je specjalista, reumatolog, to, to powie, że, że okej, jak przy tym schorzeniu, to, to dobrze się, dobrze się trzymam. O, <laughs> dobrze się trzymam. Dobra, idę tam do dziewczyn. Nie żegnam się, no bo będziemy, będziemy się, kochani, widzieć. Do zobaczenia później. Pa.
Dzień dobry kochani, teraz ja się witam z Wami, bo Tomek już wcześniej to y, zrobił chyba dwa razy, nawet nagrywałeś dzisiaj, nie?
Tak. Dwa razy, tak, dwa razy.
No ja dopiero teraz do Was przychodzę. Tak jak wiecie, dzisiaj od rana jesteśmy naprawdę zaganiani. Byliśmy w mieście między innymi pozałatwiać trochę spraw. E, tak jak Tomek Wam powiedział, e, odebraliśmy wyniki badań. E, zrobiliśmy zakupy, takie jak na przykład jabłuszka, ziemniaki, chleb, jajka, makaron, mięso, kiełbasa, czyli takie faktycznie podstawowe.
Tak. I duży Jasiek.
No i fasole też, tak? Fasola. No i kupiliśmy sobie jeszcze ubrania, w sensie takim, że Tomek kupił sobie spodnie i koszulkę, a ja koszulę. Zresztą zaraz Wam pokażemy, pochwalimy się. Ja jestem ze swojego zakupu zadowolona, bo koszula jest taka, no, zakrywa to, co powinna zakrywać. Jest swobodna, ale nie taka super um, oversize'owa, tylko taka właśnie akurat według mnie. No a Tomka rzeczy też bardzo fajne. Spodnie, bojówki i, i koszulkę. Zaraz Wam wszystko pokażemy. A tu w międzyczasie jeszcze zobaczcie.
A, w międzyczasie, o proszę. To jest sprężyna. Umiecie robić sprężynkę tak jak ona? No.
Yoshi? Joszka? Au, zrób au.
Au. Nie, ona robi au, tak jak przychodzimy.
Jak przychodzimy, no, do domu, to wtedy.
Tak.
O, moja koszula jest taka. Także bardzo fajnie się w niej czuję. No, wzór jest taki panterkowy, taka drobna panterka, o.
Drobna panterka, no.
Ale ładny, taki beżowy karmelek, można powiedzieć, z czarnym i jest naprawdę, naprawdę fajna.
Mhm.
O, rękaw taki regulowany, też może być długi, może być taki, ja wolę taki osobiście, taki siedem ósmych. Także koszula mega, naprawdę fajna. Jest luźna, ale nie taka aż za luźna.
Z tyłu.
A, i można ją jeszcze tutaj y, wiązać, wiecie, na dole sobie, bo tutaj nawet w sklepie była związana. Tutaj te różki można sobie tak, wiecie, fajnie związać i też to fajnie wygląda, o. O, Tomka koszulka taka granatowa z napisem Kalifornia.
Kalifornia.
<laughs> Ale w ogóle fajny ten napis jest taki, tylko się boję, że on zejdzie w praniu, wiecie?
Tak, bardzo fajny, taki... Ja też troszeczkę się boję, bo wiecie, on jest taki jakby trójwymiarowy. To jest taka dosyć duża, gruba guma.
No. Ale bardzo dobry materiał, to jest w większości dziewięćdziesiąt parę procent to jest po prostu bawełna.
Mhm. siedem procent jest tylko um, sztucznego materiału.
Znaczy elastan, że to, to dobrze, bo to musi być nie, nie, nie czysta super sto procent bawełna, tylko właśnie z, z domieszką, także jest super.
No. No.
O, i spodnie takie bojówkowe, też bardzo fajny materiał. Ściągacze tutaj na, na dole, to też fajnie, bo one się lepiej wtedy układają.
Mhm, mhm. Tak.
I powiem Wam, że zobaczcie, materiał też bawełenka, dziewięćdziesiąt osiem procent bawełna i y, dwa procent elastan. No, także naprawdę fajne.
No, dwa procent.
Nie wiem, co to za firma, taki sklep, ten Grosik, wiecie, w Grosiku kupione to było i
Mhm. Ale mocno pada.
tam mają takie, takie właśnie nieraz fajne ciuszki.
Dosyć mocno u nas teraz leje, wiecie. Zresztą, zresztą od, nie wiem, chyba w nocy już też lało. Rano się obudziłam, to tak właśnie ciężko było dzisiaj wstać, bo y, taki deszcz dosyć intensywny. A ja się teraz zabiorę za odkurzanie, bo jest około piętnastej, przed piętnastą jest. Do piętnastej mamy drugą taryfę, y, że wiecie, prąd jest ciutkę tańszy wtedy, więc się szybciutko biorę za odkurzenie, żeby się zmieścić w tej drugiej taryfie. No i potem biorę się za, za obiad. Dzisiaj obiad będzie różny, bo mamy trochę resztek, trochę Kinia ma dzisiaj ochotę na, na makaron, to, to zrobię jej makaron z białym sosem. No i wiecie, taki będzie faktycznie łączony ten obiadek dzisiaj. Dobrze, kochani, to my się widzimy jeszcze później, się do Was ponagrywamy. Taką Kajusia mi zrobiła bransoletkę piękną na nogę.
Tak.
No i ona bardzo ładnie się właśnie na nóżce prezentuje, powiem Wam. Z takim, z takim tutaj,
Bardzo ładnie. Ojej, czas na kawkę.
z taką ozdóbką.
No, bransoletka zaprezentowana, a teraz prezentujemy kawkę po południu.
No, wracamy po południu. Oj, powiem Wam, że dzisiejszy dzionek ciężki, śpiący.
No. O. Stuk puk. Zrobiłem Danusi trochę za mleczną.
No, taki
Wypiję.
przeżyje. No, oprócz tego, że dzisiaj trochę zajęć mieliśmy różnego rodzaju i takich służbowych, i prywatnych, to powiem Wam, że tak, no, sennie jest mocno, było deszczowo.
Było troszkę. Mhm. Tak. I pochmurno. I trochę parno.
Pochmurno. I tak cały dzień popaduje troszkę, tak wiecie. Tak jest, tak byle jak trochę.
Mhm. Tak byle jak, no. I my też tak jakoś byle jak. Mimo żeśmy trochę roboty zrobili, bo podzieliliśmy się pracą jak zwykle i było do sprzątania i w pracy była robota, ja jeszcze muszę wyjść.
No. Mhm. No, jeszcze musisz wyjść.
No, jeszcze muszę wyjść. Jest osiemnasta czterdzieści sześć. Przepraszamy, kochani, dzisiaj będzie późno. No.
No, późno, ale to ze względu na, na po prostu dużo zajęć dzisiaj.
Tak. Dużo zajęć mieliśmy i dużo gonienia. Przyszliśmy z miasta, no to przecież też, nie? Nie wiadomo, która, kiedy to zleciało, godzina szesnasta.
No.
Jeszcze byśmy spali do jedenastej, no dobra, ale wstaliśmy o siódmej rano.
No, także... A o wynikach <clears throat> swoich mówiłeś? Wynikach badań, tak?
Tak, mówiłem, mówiłem, mówiłem właśnie. No wiadomo, że tak jak mówiłem wcześniej, no jak czekałem na dziewczyny, jak poszły do piekarni, że no, wszystkie normy przekraczam, nie? Ale to przy moim, przy mojej chorobie jest to normalne i jest okej.
Mhm. Ale tak jeszcze jest, jest okej, można powiedzieć, nie?
I nie jest dobrze, ale jest dobrze, o.
Mhm, mhm, mhm.
Wiem, że mówię bez sensu, ale no.
Czyli tak, no. <laughs> Czyli jest okej, mogło być gorzej, a jest jak jest, także no.
Mogło być gorzej, tak, tak, tak.
Oby tak dalej, nie?
Mhm, mhm, tak.
Żeby to się jakoś tam strasznie nie pogłębiało i żeby było na takim poziomie, jak jest teraz, to będzie super.
To będzie super, tak.
No.
Nie, nie będziemy narzekać, chociaż ja nie narzekam, rzadko kiedy, nie? Dopiero jak już mnie naprawdę bardzo boli, no to wtedy, wtedy mogę jojczyć troszeczkę. Ale tak to nie, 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 nie mówię nic.
No i za parę dni Tomek właśnie musi się stawić u pani doktor, reumatolog, także...
Tak, <clears throat> tak, będzie, ale bardzo wcześnie będę musiał wstać, bo w pół do piątej, bo akurat nasza pani doktor przyjmuje od siódmej, Do dziewiątej trzydzieści, a tam wiecie, kolejeczka będzie, nie?
Będzie, będzie.
No.
Trzeba wcześniej właśnie pójść i sobie zająć miejsce, bo tak to może być, żebyś nie musiał czekać potem dwóch godzin po prostu, nie?
Nie wiem, bo u niej nie byłem nigdy, czy na godzinę. No.
No to lepiej iść wcześniej.
Tak, przed szóstą sobie wyjdę.
Bo takich jak ty pacjentów pewnie podejrzewam, że już będzie duża kolejka, jak tam pójdziesz.
O, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno.
<laughs> No.
Nie tylko ja. Dużo ludzi choruje, bardzo dużo. Po przychodniach jak się chodzi, po lekarzach, po szpitalach, nie? Jak się tatę odwiedzało w szpitalu, jak był.
Mhm, mhm.
Znaczy nie teraz, tylko wcześniej.
Wcześniej.
Teraz żeśmy nie byli, bo tata już w domu. <clears throat> No.
Tak.
To ludzi jest
No. No i w ogóle coraz młodsi chorują, nie? Takie są teraz te choróbska, że naprawdę dużo, dużo młodych, młodych ludzi teraz też choruje.
no, coraz młodsi.
No ale nie, nie o chorobach, żeby właśnie ten, tego dnia jeszcze tak bardziej nie dobijać.
Tak, tak. Tego no, nowego startu w nowy tydzień.
<laughs> No. Dobrego właśnie startu w nowy tydzień, żeby Wam się wszystko układało po Waszych myślach. Tutaj trzymamy kciuki szczególnie za, dzisiaj szczególnie za jedną naszą widzkę, która no, przechodzi teraz trudny okres w swoim życiu.
Tak, bardzo trudny.
Na pewno będzie wiedziała, że to o niej mówimy
Tak, bo ona nas ogląda, to, to jak nas ogląda, to niech wie, że tak trzymamy naprawdę, trzymamy kciuki i, i nawet prywatnie sobie rozmawiamy, nie?
cały czas. Te kciuki tutaj są. No. Od czasu do czasu tak.
Że, że akurat tej Wicki w tej chwili nie ma, pewno się źle czuje, albo jak napisze komentarz, to tak, że my już wiemy, że się źle czuje, bo ją na tyle dobrze znamy, także wysyłamy dobrą energię.
Mhm.
Ja wiem, że to może być śmieszne, co ja mówię dla niektórych, ale jak się w to uwierzy, to wiecie, jak się to w podświadomość wryje, to, to dużo daje. Także dużo dobrej, szczerej, prosto od serca energii wysyłamy dla tej Wicki właśnie.
Mhm.
Bo jest, bo jest naprawdę poważnie chora.
No niestety właśnie.
Ach.
A ja chciałam się Was jeszcze, kochane y, kobietki, zapytać, czy zamawiałyście kiedykolwiek, wiem, że część z Was zamawiała, y, perfumy z Made in Lab, ze, z tej strony Made in Lab. Ja zamówiłam, czekam na przesyłkę. Dopiero zamówiłam pierwszy raz, zamówiłam jedne perfumy, bo jestem ciekawa trwałości. Dajcie znać w komentarzach, jakie są was, Wasze doświadczenia, czy polecacie, czy nie polecacie, właśnie jak jest z trwałością tych perfum, czy warto, czy nie warto, czy faktycznie są podobne do oryginałów, czy dobrze to wszystko, wiecie, dopasowane jest, czy to ten zapach jest dobrze odzwierciedlony. Jestem bardzo ciekawa właśnie, dlatego proszę Was o, o opinie Wasze. No, a ja dzisiaj sobie będę włosy malowała, bo już mam takie wyblakłe. Tak jak mówię, ostatnio miałam farbę L'Oreal, yy, tylko już nie pamiętam dokładnie nazwy, krem coś tam, taka różowo-beżowa. Yy, I no, do, taka naprawdę do niczego. Bardzo krótko te włosy były takie, wiecie, ładne, mm, z blaskiem. Bardzo szybko farba zeszła tak naprawdę i, i, i są takie matowe włosy. Także nie polecam tej farby z L'Oreala. Teraz mam Syoss, chyba już bardziej ten Syoss mi odpowiada.
No, dlatego sobie dzisiaj będę już te wło- włochy moje ogarniała. A ty, Tomeczku, też będziesz włosy swoje ogarniał?
Tak, to właśnie mi się do oka wpadło.
<laughs>
Ci paproszek. Tak, ja też będę ogarniał, tak, L'Oreal.
Mm.
Mhm.
<laughs> L'Oreal, tak? Ojej.
Tak, tak.
No widzisz, tobie odpowiada, a mi nie, no.
No nie, nie, nie. To chciałem, wiecie, coś chciałem powiedzieć i mi wyleciało z głowy. Taki dzisiaj dzionek jest.
No, taki właśnie śpiący, nie?
Mhm.
Ciężko się tak w ogóle zebrać.
Bo chciałem wam coś opowiedzieć i...
Uciekło ci. <laughs> Przerwałam ci myśl.
Nie, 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 nie. Uciekło mi w ogóle.
<laughs>
No, taki właśnie dzionek jest. A propos, a już wiem, co wam chciałem powiedzieć.
No.
Tak, teraz już sobie przypomniałem.
No to dobrze.
Wiecie, co chciałem powiedzieć o tej firmie Isana? Że dla mężczyzn, cośmy pierwszy raz, ja przynajmniej kupiłem, pierwszy raz, byliśmy gdzieś razem, żel pod prysznic. Był po prostu lekko średni, a albo nawet kiepski. A te inne, nie dla mężczyzn, tylko tak kupujemy, to ja na przykład bardzo sobie chwalę. A propos kosmetyków.
Ale wiesz co, z Isany męskiej jest jeden zapach, który e, podobno jest fajny i fajny jest ten żel, ale u nas ciężko dostać w Lipnie.
No?
No.
No bo no być może.
Może wykupują akurat tak szybko, nie wiem.
Ja wtedy natrafiłem, ale ogólnie cała firma, ich produkty mi jak najbardziej pasują.
Mhm.
Dlatego, że tamtym się wymyłem, przetestowałem bardzo z przyjemnością. No dobrze, był zapach, jak ja się myłem pod ciepłą wodą. Jak wyszedłem, wytarłem się, na skórze zapachu nie ma. Na tamtych innych owszem. On jest prawie tak dobry jak Nivea.
Mhm. O, ale ostatnio też ci podpasował ten e, Big Star, nie?
A Big Star, no to już jest numer jeden. To już nawet wyjdę spod prysznica, wytrę się i kładę się i, i czuję ten zapach na skórze.
Długo się zapach trzymał i w ogóle y, ten sam, samo opakowanie było fajne, bo było z pompeczką, nie?
Tak, tak, z pompeczką.
Łatwo było sobie tam dozować.
I ta pompeczka dobrze działa do samego końca. Także byłem, byłem zadowolony, bo no ale tak Big Stara, no to wiesz.
No.
<laughs> No.
Co?
No jeszcze, jeszcze bym chciał.
No w Dino są, bo nie wiem, czy są w ogóle one w tym, w Rossmannie? Nawet nie wiem, szczerze powiedziawszy.
W Rossmannie chyba jest.
Tak?
Mhm.
I właśnie chyba z tego Big Stara są dwa zapachy męskie, czarny i granatowy. I ten granatowy tak nie, nie za bardzo, nie.
Nie za bardzo.
Ten czarny właśnie taki bardziej męski, ładny ten zapach.
Ten czarny jest dobry. To tak jak straight. Czarny straight polecam, bardzo fajny jest.
Mm.
No. A ja do Dino teraz się boję wchodzić. Wiecie dlaczego? Bo już mam któryś raz z rzędu, że jak idę do Dino, to mam wysypkę.
No i to tak przeważnie w jednym miejscu tutaj na ręku Tomkowi się robi.
No, tutaj wiecie, tutaj, no teraz wam nie pokażę, no bo już mi zeszło po prostu, ale taka duża wysypka i to swędzi, jest czerwone, a jak się podrapie, to są bąble.
Mhm. Mhm.
Takie po prostu jak po, od pokrzywki tak zwanej. No, ale ja nie byłem zdenerwowany, więc to wykluczam pokrzywkę.
Nie wiem, to takie masz jakieś dziwne teraz reakcja skórna.
<clears throat> Nie wiem, dziwnie.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Może na, na jakiś tam zapach, może, może coś, byłem w Pepco, w Pepco też mnie swędziało.
Moja mama miała swego czasu taki problem, że jak wchodziła do niektórych sklepów, to od razu miała właśnie taką wysypkę, takie place czerwone i to było, strasznie to wyglądało.
Hmm.
Ale prawdopodobnie to było od tych wszystkich środków dezynfekujących, bo to był taki, bo to było właśnie w takim okresie tym, tej pandemii, nie?
No.
Gdzie wszyscy stosowali te różne środki takie.
No to ja mam teraz. A wiecie, bardzo lubię do Dino chodzić. Zwłaszcza tutaj do tego naszego, to jest bardzo przyjemnie i...
No nie wiem, to może zbieg okoliczności po prostu, może coś tam zupełnie innego.
A może zbieg okoliczności, będę się obserwował. No ale tak, na, tak głupio to jest takie po prostu.
No, takie niemiłe, nie?
Wszedłem do Dino i wszedłem do domu i mi... No ale to może być zbieg okoliczności.
Mhm.
Jak ktoś ma takie, no to niech powie, czy ma taką.
Dzisiaj w ogóle wiecie co? Kupiliśmy fajne etui takie ogólnie do, do szczoteczek takich sonicznych.
Mhm.
Patrzyłam na takie etui, wiecie, spe- specjalne, już dedykowane.
Tak, bo to dobrze jest mieć takim.
Dedykowane, ale powiem Wam, że drogo wychodzą takie etui, nie wiem, trzydzieści pięć złotych czy jakoś tak. Ale zobaczyłam w Pepco, że są takie pojemniki na pędzle, to, to tak, tak jest tam napisane. I tak sobie pomyślałam, że one właśnie te pojemniki by fajnie pasowały do tej szczoteczki sonicznej, co mają dziewczyny. I zaraz Wam pokażę. O, i pojemniczek wygląda tak, taki owalny ma kształt. Na długość, jeżeli chcemy schować szczoteczkę, no to musimy zdjąć tą, tą końcówkę i wtedy się bez problemu szczoteczka mieści. Także polecam Wam cztery złote taki, taki pojemnik i na przykład jak gdzieś w podróż właśnie się jedzie, to, to naprawdę myślę, że zda egzamin.
No, nie trzydzieści.
I a propos jeszcze właśnie szczoteczek, bo tutaj wiem, że są osoby, które polują też na te szczoteczki. W tej chwili białe i różowe są w cenie stu siedemdziesięciu złotych. Natomiast czarna jest w, w cenie stu dziewięciu złotych, także polecam Wam bardzo serdecznie.
Tak. Jest promka.
Fajne szczoteczki naprawdę. Też się zastanawiam, czy nie kupię właśnie tej czarnej. Fajnie by było, jakbyśmy kupili i czarną, i niebieską, to każdy by miał inny kolor wtedy, nie?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie, bo jak kupimy dwie czarne, to...
Ja bym sobie wzięła czarną, ty tą niebieską, bo ci się podobała.
No, tak, podobała mi się.
No ale zobaczymy, bo w tej chwili niebieskie są za sto trzydzieści pięć złotych chyba z kawałkiem.
Mhm.
No a właśnie najtań-, najtańsze są te, te czarne, także y, warto sobie y, zerknąć, skorzystać, jak ktoś ma ochotę, bo wiem, że tam ktoś pytał też właśnie o te szczoteczki. No, to tak tyle u nas.
To tak jest, jeśli chodzi o szczoteczki. Ale wiesz co, nawet gdybyśmy kupili dwie czarne, to i tak jest sposób, bo przecież można nalepić coś i nie ma żadnego problemu, no.
No. No, jak jakąś tam oznaczyć jedną, nie? No, pewnie, że tak.
Jak będziemy długo czekać, zobaczymy ile. Jak, jak na te kolory nie będzie promki, to kupimy sobie dwie czarne i już.
No, myślę, że tak.
No i problem rozwiązany. A wiecie, warto, warto, tak jak kiedyś mówiłem na vlogu, no jak żeśmy już wpakowali tyle pieniędzy w zęby, bo nie tylko dziewczyny, ale ja też przecież miałem do leczenia, no to warto sobie taką szczoteczkę soniczną i dlatego ja myślę, że ona nawet jest cichsza, naprawdę. Bo wiem, jak chodzą elektryczne, a wiem, jak chodzą te.
Nie wiem, mi jest cięż-, ciężko porównać.
Chodzą, <laughs> no działają, no tak się potocznie mówi, nie?
Mhm.
No. Także takie szczoteczki jak najbardziej kupimy, przetestujemy, to Wam oczywiście powiemy.
No.
No. To ja rozprasza uwagę mi to ten pojemnik mnie rozprasza.
Ale już dziewczyny, dziew, dziewczyny testują, więc już yy, też widać różnicę, że te zęby są praktycznie czystsze.
No czystsze, jak dwa tysiące obrotów ma, no to wiesz.
Tam więcej chyba trochę, bo na opakowaniu jest chyba osiem coś, ale to jest przekłamane, coś tam jest jakiś cwancek.
Tak, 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 to jest taki chwyt reklamowy, no.
No, że połowę chyba ma cztery tysiące tych obrotów, także to jest naprawdę sporo.
No. cztery tysiące to jest dużo. I jeszcze można wybrać program fajny, nie? Ja jestem tylko
Pięć, pięć trybów ma, no.
ciekaw, czy na przykład jak myjemy jednym trybem, tym pierwszym, czy na przykład jest określony czas i ona się sama przełączy, czy ja muszę przełączać sam.
Chyba samemu, co Kaja? Trzeba przełączać tryby? Tak, samemu się przełącza.
Samemu. No, no to, no to pewno, że tak.
No, ale to i tak naprawdę jest fajna. I yy, Kai już ładowaliśmy szczoteczkę. Ładuje się osiem godzin, no to warto sobie wtedy na noc po prostu ją podłączyć.
Mhm, mhm. Tak, na noc, na noc.
No albo na cały dzień, no to wiadomo. Yy, ale potem starczy faktycznie tak na, na miesiąc, dobry, dobry miesiąc, no.
Na długo, nie trzeba ładować. Dobry miesiąc, nie? Także można myć i myć i myć i dbać o ząbki.
No, a my sobie przed chwilą w ogóle tutaj dla Was nagrywaliśmy. Tu się produkowa- produkowaliśmy i się okazało, że, że nie nagrywamy w ogóle, także takie rzeczy też się zdarzają.
<laughs> No.
Trochę się tutaj wkurzyliśmy, no bo wiecie, parę minut tam się ponagrywało, a to klops, nie?
<laughs>
No, ale takie, takie rzeczy też są.
Dobrze, parę minut. Ja kiedyś nagrywałem.
No, dobrze, że parę minut, a nie pół godziny, nie?
Pół godziny, kiedyś dwadzieścia minut tak nagrywałem.
<laughs> O, no daj spokój.
Wszedłem, nagrywałem.
<laughs>
Nie zauważyłem, że odpaliłem aparat, ale nie, nie włączyłem funkcji nagrywania, nie?
Aha, aha.
No. Teraz się z tego śmieję, ale kiedyś to mi nie było do śmiechu. Ze dwa razy mi się tak zdarzyło, ale nie tylko mnie, bo, bo tam niektórzy youtuberzy tak samo mieli. Na przykład Gabrysia też nagrywała, nie?
Tak, też mówiła, no.
Nagrywała i okazało się, że się nie nagrywało.
Mhm.
No, można się wtedy zagotować. Delikatnie mówiąc.
No.
To co, kończymy, nie?
Tak, kończymy.
Nie przynudzamy.
Tak, tak, bo dzisiaj taki dzionek jest właśnie ym, nie za ciekawy, powiem szczerze.
Mało twórczy.
Mało twórczy też jednocześnie, a nie chcemy wam, was tutaj yy, na siłę trzymać, zanudza, zanudzać.
Na siłę trzymać, zanudzać.
Widzimy się oczywiście jutro. Jutro prawdopodobnie będziemy mieli gości, <laughs> takich, takich ym, gości, że przyjadą panowie z kablówki i nam tutaj y, ponaprawiają co nieco.
Tak. A, no właśnie. Tak. Bo już mieliśmy tworzyć teorie spiskowe.
I, i na dole, i u góry. No i na dole, i u góry, także jest, jest coś tam do, do zrobienia drobnego, ale, ale zawsze, zawsze jest. Także panowie prawdopodobnie jutro przyjadą. I co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Już chyba, już chyba to wszystko.
To wszystko.
No dobrze, kochani, to trzymajcie się bardzo cieplutko. Pozdrawiamy serdecznie.
Tak, kłaniamy się nisko. Dobrego odpoczynku po całym dniu. Tak jak Wam piszę w komentarzach. I do zobaczenia do jutra.
Do jutra, pa!
Pa.